Witam, nazywam się Martyna Czapiewska, jestem terapeutą, pracuję z dziećmi i młodzieżą ze spektrum autyzmu. Chciałabym Wam przedstawić nasze Centrum Terapii i Rozwoju Chocki Klocki, które mieści się w Tczewie przy ulicy Żwirki pięćdziesiąt pięć. A także chciałabym pokrótce opowiedzieć o metodach pracy, które stosujemy w naszym centrum, jeżeli chodzi o terapię dzieci ze spektrum. Głównym naszym narzędziem jest metoda werbalna w oparciu o stosowaną analizę zachowania. Jest to metoda poparta licznymi badaniami naukowymi. Polega ona głównie na ocenie osiągania kamieni milowych rozwoju dziecka, a także stworzeniu indywidualnego programu terapeutycznego dla każdego podopiecznego, który trafia do naszej placówki. W swojej ocenie bazujemy na kwestionariuszu V B MAP, który składa się z czterech poziomów. Poziom pierwszy polega na ocenie stu siedemdziesięciu umiejętności podstawowych rozłożonych harmonijnie w szesnastu sferach rozwoju dziecka. Poziom drugi polega na ocenie barier związanych na przykład z komunikacją bądź z edukacją. Poziom trzeci polega na gotowości, sprawdzeniu gotowości do zmiany u dziecka. Poziom czwarty jest niezwykle szczegółowy. Polega on na szczegółowej analizie zachowań trudnych, a także szczegółowej analizie uczonych umiejętności. Zapraszam Państwa do kontaktu. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć o dodatkowych zajęciach, które odbywają się w naszym centrum. Jest to trening umiejętności społecznych. Prowadzimy również konsultacje oraz terapię logopedyczną, no-, neurologopedyczną. W naszym centrum prowadzone są konsultacje z psychologiem oraz zapraszamy na zajęcia jogi i mindfulness. Pozdrawiam serdecznie.